Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
Naszym pierwszym podstawowym celem strategicznym na najbliższy okres czasu jest przejście z co najmniej jednym z naszych partnerów strategicznych na kolejny etap współpracy, który rozumiany jest jako podpisanie umowy o wspólnym rozwoju technologii, co jakby w świecie technologicznym w dużej mierze jest wstępnym wyborem dostawcy do nowego rozwiązania technologicznego. W tej chwili koncentrujemy się na jednej technologii, na jednym produkcie, na niebieskich kropkach kwantowych. Cała nasza praca nakierunkowana była na przygotowanie tej technologii do zastosowania w przemyśle wyświetlaczy. Natomiast rzeczywiście w ostatnim czasie zaczęły pojawiać się zapytania z rynku odnośnie możliwości wykorzystania tej technologii między innymi w zobrazowaniu medycznym. I eksplorujemy jeszcze kolejne dwie branże, ale o tym powiemy jakby w momencie, w którym pojawią się tam jakieś konkrety. Więc nie planujemy wprowadzania nowych, w najbliższym czasie zupełnie nowych produktów na rynek, raczej myślimy o adaptacji naszych kropek kwantowych i naszej technologii do innych branż. Tego typu rozwiązania są w stanie przyspieszyć nieco fazę B plus R, dlatego że są w stanie w dużej mierze wspierać inżynierów i badaczy w interpretacji wyników, więc myślę, że pomogą nam szybciej tworzyć kolejne generacje produktów. Tak, tutaj uważam, że nie mamy się czego wstydzić. Nasze materiały dzisiaj na etapie walidacji spotykają się u tych samych producentów z materiałami naszej konkurencji z Korei czy ze Stanów Zjednoczonych i cały czas jesteśmy w peletonie, tak samo jak pozostali. W związku z tym nasze parametry nie odbiegają od parametrów nawet dużych firm technologicznych. Ta szansa konkurencji jak najbardziej jest. Mało tego, w pewnym sensie premiuje nas położenie. Większość naszych klientów znajduje się w Azji, są to przede wszystkim Chiny, Korea, Japonia i w Stanach Zjednoczonych. A tu trzeba pamiętać, że firmy koreańskie niechętnie współpracują z firmami chińskimi, firmy chińskie niechętnie współpracują z firmami japońskimi. Korea z Japonią również mają jakby swoje konkurencyjne historie. Wojna handlowa między Stanami Zjednoczonymi a Chinami nie ułatwia im handlu. Natomiast my jesteśmy położeni na gruncie neutralnym z punktu widzenia praktycznie wszystkich rynków zbytu, które zaliczamy do rynków podstawowych.
Dopóki spółka nie uzyska zdolności kredytowej, będzie się pewnie opierać na kapitale akcyjnym, a później i kapitale grantowym, a później planujemy również włączyć finansowanie długiem w sytuacji, w której będzie to już możliwe. Jak najbardziej tak, ale w momencie, w którym sytuacja spółki będzie na to pozwalać.
Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.